Witajcie ziomeczki, z tej strony jaholtv w specjalnym podsumowaniu tego roku, a dokładnie dekady. <laughs> Oczywiście taki ojcowski żarcik, ale chciałbym właśnie podsumować już z tego co pamiętam 5 lat chyba. 2014 rok to było założenie, tak 5 lat już prowadzenia kanału. Oczywiście dla niektórych 5 lat prowadzenia kanału to już jest, nie wiem, 100 tysięcy subskrypcji, miliony, znaczy się niektórzy miliony dostają po kilku dniach. No ale ja zawsze prowadziłem taki kanał, no <laughs> jak sami widzieliście, nie mający taki dosyć wpływu na nowe trendy, zawsze robiłem coś starego. Jak robiłem coś nowego, to nigdy mi nie wychodziło, ale no, chciałem już podsumować tak rok i nagrywanie w sumie to 3 lata albo 4 lata, nie, 3 lata nagrywania multiplayer. I tutaj wystawiłem 28 kandydatów <laughs> na moją tier listę, z kim najlepiej się nagrywało. Oczywiście nie wszyscy nadal ze mną nagrywają, niektórzy już odeszli, niektórzy to odeszli z hukiem albo odeszli bez niego, czyli po prostu po cichu. Jeszcze oczywiście to <laughs> nie są wszystkie osoby, które nagrywałem i pamiętam. Niektórych, które pamiętam, po prostu nie chcę, ponieważ już nie pamiętam, jak z nimi rozmawiałem, nie pamiętam ich głosu, pamiętam tylko nazwy. Może głos pamiętam, ale nie za bardzo. Więc tak zaczynamy. Więc zaczynamy od szyny. Oczywiście ja to robię nie w Gimpie, tylko w... <laughs> Nie w Gimpie. Nie robię tego w Photoshopie, dlatego że zawsze myślałem, że jest za darmo, okazało się, że nie i jest bardzo drogi. Znaczy się oczywiście wersja taka profesjonalna, ja nie, aż tak bardzo nie. Wszystkie miniaturki robię w Gimpie. I tak, to co mogę powiedzieć o szynie? <laughs> W sumie to jest takie, co mogę o kimś powiedzieć, żeby go nie obrazić? Nie, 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 nie będzie czegoś takiego, więc możecie być obrażeni. <laughs> Od razu mówię, no szyna to zawsze z nią się nagrywało dosyć, dosyć dobrze. No to była taka osoba dosyć nierozgarnięta, nie wiedząca, jak dokładnie wszystko działa, trzeba było jej opisać, dzięki czemu czasami jak się nagrywało nowe tryby i się trzeba było opisać komuś, to zawsze była dobra. Oczywiście z nią to tak graliśmy w stare tryby. Nowszy tryb to zawsze było takie wyzwanie jej wytłumaczyć. No, nie była takim lajkiem, że ciągle nubiła, więc mogę powiedzieć, że takie A. <laughs> No, zawsze można powiedzieć, że plus jest to, że jest dziewczyną. <laughs> To jest jednak większy plus, dlatego że zawsze jak nagrywałem z nią i odcinek wlatywał, zawsze było więcej wyświetleń, więc coś to mówi. Skarabi i ten idealny <laughs> bardzo awatar. Po prostu szukałem jakiś w moim folderze awatarów, <laughs> znalazłem to i nie mogłem się oprzeć, żeby tego nie dać.
Więc co mogę o nim powiedzieć? Jak jeszcze nagrywam na YouTube'a, było trudno z nim nagrywać, dlatego że oczywiście content family friendly, co było czasami denerwujące, kiedy chciało się dać bardzo dobry żarcik, ale niestety bardzo mało ma family friendly. I myślę, że mu mogę dać taki też A, bo później jak już przestał nagrywać, jednak się trochę zmieniło i już nie było family friendly. I czasami jego żarciki były śmieszne, a wcześniej nie były śmieszne. Naprawdę? Ja jak to pisałem kiedyś w komentarzach, naucz się nowego komizmu. <laughs> Dobra, ale to było kiedyś. Teraz już nie musisz. Enigma aka Mr. Enity. <laughs> Pamiętam jeszcze go. Fajnie się nagrywało, pamiętam. No, on też próbował, dużo razy widziałem, tam kilkanaście kont robił, czy zdejmowali mu za live, że używał muzyki. No, to było jeszcze po takiej rewolucji, była taka jedna mała rewolucja. Myślę, że C tak mogę prawidłowo dać. Chociaż nie, bym dał D, B, dlatego że jednak trochę nie był takim właśnie, jak to mówią, lajkiem, że nie ogarniał za bardzo, albo że się pchał, tak, że ktoś chciał zrobić coś fajnego, on takie nie. I powód dlaczego nie? Nie. Dużo osób jest na tej liście, które to robią. Chaos. Chaosa bym, nie wiem, może 2 miesiące temu dał jednak na super, bo z nim się fajnie grał, ale ostatnio jakoś tak nie przychodzi. <laughs> Wiem, to właśnie takie jest, że no, osoba jest taka fajna, a jednak nie. No, nie przychodzi ostatnio na TTT, tylko przychodzi, co jest czasami denerwujące, dlatego że jednak nie tylko gramy w TTT, a materiał z TTT też się trudno edytuje. Myślę, że dam mu B, przez to, że nie jest za często aktywny. Okej, kolejna osoba, Slawik. Właśnie to jest pokazanie tego, że to nie jest chronologia, bo Slawik to jest jeden z najnowszych właśnie osób z ekipy. Więc Slawik. No, Slawikiem na samym początku było coś takiego, że osoba dodana, nie wiedziałem w ogóle, kto to jest. Właśnie Kubusiek i Szymczaku, którzy właśnie zaproponowali go, to były osoby, które znalazłem z innej ekipy. Z Slawikiem fajnie się nagrywa, są śmieszne momenty. Mógłbym powiedzieć, że jest A, dlatego że jeszcze tak dużo z nim nie nagrywałem, ale mógłby być na S nawet. Destworu. Przy Destworu jest coś takiego, że on ze mną już nie nagrywa, że tam powiedział, że już nie chce ze mną. Smutek, smutek. I właśnie będę oceniał przez to, że co wcześniej było. Więc tak, na samym początku jak właśnie taka <laughs> nie współpraca, tylko po prostu zaczęliśmy nagrywanko, że ja tam nagrywałem coś, jak graliśmy. Później on tam właśnie jak się rozpadła pierwsza ekipka, to dołączył właśnie, poszedł do mnie, chociaż chyba nadal był coś tam połączony, ale później zerwał tam połączenie.
Później tam zaczęliśmy grać już, bo to było Quxer, to później tam zmieniliśmy się na Skarapiego. Kilka razy odchodził, <laughs> to jest takie prawdziwe. Kilka razy odchodził, nie, znaczy się, nie mówcie, że... Nie mówcie. Nie myślcie o tym, że on kilka razy, czyli znaczy się 10 plus, tylko to chodziło mi, że dwa pewne i kilka razy nie byłem pewien, czy odszedł, ale później okazało się, że nie, po prostu był cicho. Więc mogę powiedzieć, że tak, że już pod sam koniec, kiedy nagrywaliśmy, jednak był trochę nieznośny, dlatego że nie wiem, czy było słychać czasami na materiałach, ale czasami po prostu elektryka <laughs> sobie używał i to bardzo denerwowało, bo to było takie super moment i tylko takie psz, słychać było. Dlatego w sumie na samym końcu powiedziałem, że takie wyciszaj się, nic mnie to nie obchodzi za bardzo, więc po prostu się wycisz i będzie dobrze. No i się wyciszał. Myślę, że dam mu B, chociaż nie, B zostawiam na B, bo na A to do Slawika to chyba jeszcze nie. <laughs> Nie jest godzien Slawika. Aramiasz. <laughs> I tutaj was zadziwię, bo Aramiasza dam na super. Zapewne go też się zadziwi. Dlaczego? Myślę, że to jest idealna osoba w ekipie. Nigdy wcześniej nie spotkałem takiej <laughs> samej osoby jak Aramiasz. Chodzi mi o to, że znam ten typ człowieka. Tak, znam ten typ człowieka. I to jest taka osoba, która bardzo krzyczy i daje dobre reakcje. Te reakcje są znakomite. Po prostu trzymaj dalej. <laughs> Hordziak. Chyba tak, Hordziak. Zawsze mi się mylił z Mychem. Hordziakiem się też tak właśnie żegnaliśmy, że on powiedział, że no już jednak nie, bo musi się tam sobą zająć, a nie grami. No oczywiście można to zrozumieć. To była taka właśnie cicha, cicho głośna, że po prostu napisał do nas i uznaliśmy. W sumie to też taka osoba była, która, nie wiem, nie będę mówić przez ile, ale mi się wydaje, że przez 2 miesiące, coś takiego, więc z nim się dosyć fajnie nagrywało. Było później takie, <laughs> jak była era memów, takich właśnie konkretnych memów, że bardzo, bardzo dużo właśnie robiliśmy, to on właśnie był na tych memach, że zastąpił chyba Destfora właśnie. I nie to, że zastąpił Destfora w ekipie, tylko chodzi, że Destfora na memach, bo trzeba było zawsze mieć 3 osoby na memach, a <laughs> no Destfor już wtedy była jedna z takich akcji, że właśnie odszedł, nie wiem, chyba drugi raz. Więc Hordziaka, myślę też, że na B, bo za bardzo już nie pamiętam. Mych. No z Mychem to była kilkanaście prób. On też ostatnio coś do mnie pisał, dodałem go, ale na samym końcu jednak nie. Ciągle wychodził. Nie wiem, czy nadal jest, chyba też teraz wyszedł.
No, nie wiem dlaczego, chyba też było właśnie takie zakończenie. On chyba albo sprzedał kanał, albo przestał już na nim tworzyć, bo pamiętam, że się zmieniła nazwa. Dam C, bo chociaż nie B, bo zawsze myliłem z Hordziakiem, <laughs> dlatego że dosyć podobni byli. Nie, nikt nie będzie na F zapewne. Znaczy się nie ma tutaj żadnej osoby, która by zasłużyła na miano F. Tak mi się wydaje. <laughs> Kędziu. Przy Kędziu myślałem, że to będzie taka osoba, która stanie się, nie wiem, drugim, no nie wiem, coś tak podejrzewam. Zaczynał bardzo dobrze, chociaż był takim dosyć no-name'em, to jednak zaczynał dobrze, jednak skończył dosyć szybko nagrywanko, a jednak jego materiały były lepsze. Lepsze od Skarabiego, który wtedy miał o wiele więcej subów od nas. Myślę, że też porównam go do kategorii F, B, F, B. Kotik. To nie tak, że nie mogłem znaleźć jego awatara, bo bym znalazł, tylko po prostu nie chciało mi się już tak dosyć dużo czasu spędziłem na tym i takie, nie, już nie będę szukał dla niego awatara, co ty napiszę. I tak, Kotik. Był dosyć denerwujący. Nie powiem, że nie. Często takie były akcje, że takie psuł niektóre rzeczy, ale jednak to taka psuja, która jednak przy samym końcu jednak fajnie się z nim grało. No myślę, że dam mu kategorię A. Seba Niższy aka Isej. Dlaczego Seba Niższy, a nie Isej? Dlatego, że jest jeszcze drugi Isej, którego normalnie nazywaliśmy Isej, więc bym go mylił. Seba Niszczy jednak mikrofon chyba na samym początku był dosyć denerwujący i tak za bardzo <laughs> nie wiem co powiedzieć, dlatego że to była dosyć taka normalna osoba, do co nagrywałem, że nic tak nie wkładał, czasami były fajne momenty, czasami nie. Jednak bym dał mu kategorię B, ale ostatnio tak nadal jest w ekipie, ale nadal nie przychodzi za bardzo, więc już wszystkich nazwy wyciągnąłem. Muszę trochę przeskalować, więc poczekajcie. Ok, już poszerzyłem, ale teraz będę musiał o tak wybierać, więc może się zdarzyć, że trochę utnę innych. Więc tak, Radziecki. Fajnie się z nim nagrywa. Jest taki właśnie też takim <laughs> normalnym gościem. Reakcje są dosyć takie fajne, czasami fajnym żarcikiem da. Zawsze to tak z chaosem, jak są, to jest dobre właśnie combo. Myślę, że też taka kategoria B właśnie.
Bo go tak dosyć kojarzę. Właśnie zauważyłem, że tylko Issei jest sam na tamtej kategorii. Szymczaku. Szymczaku jest właśnie jeden z nowszych. <laughs> Przez dłuższy czas nie chciałem takiego właśnie wprowadzać go, bo mamy takie rangi, że rekrut albo ekipa. Rekrut to jest po prostu osoba, którą na razie dodaliśmy, nie wiemy za bardzo o niej. I w sumie nie chciałem go zmienić na ekipę, bo jednak trochę nie pasował, nadal trochę mi nie pasuje, więc myślę, że dam mu takie C. Później będzie tylko takie, dlaczego mi dałeś C? Znowu się mścisz na mnie. Budziu. I tu zaskoczę, bo przez chwilę chciałem mu dać S. Właśnie chciałem, żeby był na S, ale później <laughs> sobie przypomniałem każdy ból, kiedy nagrywałem z nim, nie wiem, jakąśkolwiek tryb, który polegał na tym, żeby być pierwszym. On zawsze był pierwszy, nic nie mówił i to było takie denerwujące bardzo, właśnie przez to. A tak to regularnie jest, zawsze się z nim dobrze nagrywa. Kubusiek. Właśnie to z tych dwóch, którzy do nas dołączyli, to Kubusiek jednak był z tym, który właśnie od razu takie osoba, która musi być w ekipie. To była po prostu osoba taka z dobrym mikrofonem, znaczy trochę mu szumi, ale jednak mikrofon to miał i głos, tak głos był też ważny, miał o wiele lepszy niż Szymczaku. I dla mnie właśnie od razu była taka osoba, którą muszę mieć w ekipie. No i w sumie też tak właśnie dołączył, było fajnie. Nie powiedziałbym, że jest na takim samym poziomie, co właśnie Budziu, który jednak trochę bardziej tak można content zrobić, bo Kubusiek to jest taka osoba właśnie, którą można dać w tle <laughs> i jest bardzo fajnie. W tle się wyróżnia, do tego powiem. Erix. Erixa dałem dlatego, że ostatnio z nim rozmawiałem i takie, nie wiem, czy wcześniej było takie, że nie wiem, czy bym go dał, ale jednak dam go, bo jednak to trochę tak pamiętam nagrywek z nim i było coś takiego, że zakończyliśmy tak w sumie, jak tak zaczął właśnie, nie, to nie było coś takiego, że Minecrafta, tylko że to nie było, że ostatni renesans Minecrafta, tylko zaczęliśmy tak grać w minigierki. W sumie po tym już za bardzo nie graliśmy w Garry's Moda, ale jak się z nim grało w Garry's Moda, to jednak była osoba, którą można by było powiedzieć, że jednak fajnie się z nią rozmawiało i prowadziło jednak nagrywki. Jednak za to, że jednak trochę już nie pamiętam, że tego co dokonał, to daję mu C. Issei.
Bardzo żałuję, że Issei już nie mam, bo to była osoba, która jednak bardzo dobrze potrafiła robić content. Pomagała często mi w robieniu jakichś fajnych momentów i po prostu przez to, że go już nie ma, to jednak, ale jakby był ciągle, to dostałby ten S. Byłby koło Aramiasza, bo to jest taka osoba, która się wyróżnia i pomaga w robieniu kontentu. Bartek. Kolejny raz zaskoczył ludzi. S. I można powiedzieć takie, Bartek, osoba, która się nie wyróżnia, to jest takie właśnie, można dać go w tle i to będzie fajnie. Ale jak już dał jakąś reakcję, to jak Aramiasz, po prostu reakcja znakomita. Już zapomniałem, jak działa GIMP. Kasze, tak, ten symbol asasynów to kasze. W kasze też było coś takiego, że reakcje były znakomite, ale przez to, że już go nie ma. Znaczy Bartka też nie ma już, ale jednak można powiedzieć to, że jednak Kasze to się pojawił i znikał, przez to za bardzo nie wyczuwa się tego braku, a Bartek to już tak zniknął tak bez słowa. Znaczy się zapewne coś powiedział, ale ja nie tam za bardzo nie słuchałem. Negatyw. No co można powiedzieć? Oczywiście nie oglądam swoich dawnych materiałów i nie chciałem sobie przypomnieć, po prostu tak co o nich pamiętam. O negatywie to kompletnie zapomniałem. To był taki człowiek właśnie, jeżeli się nie wyróżniasz, to nie zapamiętam ciebie. Jest kilka osób, które się wyróżniały, dlatego ich zapamiętałem, ale negatyw nie. No niestety takie C. I teraz nadeszła wiekopomna chwila osób specjalnych. Zapewne ktoś już to obejrzał z siebie, już nie ogląda dalej, ale osoby, które jednak oglądają całe materiały, będą chciały wiedzieć, kim są te dwie ostatnie osoby, których nie kojarzą awatarów, a to są jednak ich awatary. Więc pierwsza osoba to będzie Husa aka Witek na nagrywkach. <laughs> Dlaczego aka Witek na nagrywkach? Dlatego, że jak to, bo to jest mój znajomy ze szkoły, jak to w szkole, tak tutaj często go po prostu można było z nim porozmawiać, ale tak bardzo mało się rozmawiało właśnie o normalnych sprawach, tylko takich o poważnych się rozmawiało z Witkiem. To właśnie Witek na nagrywkach to była rzecz taka, w ogóle fenomen właśnie. Jest dużo materiałów. Wszystkie materiały, które są właśnie z Czyżem oraz Witkiem, są dostępne, nie zostały usunięte. Możecie je nadal oglądać, są jednymi z pierwszych materiałów. Na przykład pierwszy prop hunt jest właśnie z Witkiem i Czyżem. Jest on tak samo zmontowany jak ten najnowsze materiały. No może oczywiście nie ma takiego występu, że wychodzi nazwa Prop Hunt, ale jednak jest bardzo, widzicie, podobieństwo.
I w sumie później zatraciłem takie montowanie, ale znowu wróciłem do niego. To nie zdziwi nikogo, jakbym dał S. Wicek to w sumie był taki osoba właśnie typu Aramiarz, co dawała bardzo dobre reakcje. Była znakomita właśnie do nagrywania. I tyle mogę powiedzieć. Przyszła pora na ostatnią osobę. Znakomitą osobę, osobę, bez której ten kanał w ogóle by nie istniał, w jakim teraz jest momencie. A tą osobą jest oczywiście Boba aka Czyżu. Oczywiście nie lubię używać AK, ale dlatego, że na nagrywkach mówiliśmy Czyżu, a jego pseudonim na Steamie to jest Boba. I co było z Czyżem? Czyżu podarował mi Frapsa. Tak. Możecie uznać takie, podarował mnie, że kupił i w ogóle. Nie, <laughs> znalazł jakiegoś spiraconego i na tym nagrywałem. Oczywiście teraz wszystko już nie jest spiracone, wszystko jest zakupione, dlatego Photoshopa nawet nie używam, dlatego że bym musiał go spiracić, a nie mam już od kogo spiracić. <laughs> Tak powiem, Czyżu już znalazł własne życie, mało co tam z nim gram. Od czasu do czasu oczywiście tam z nim rozmawiam, to jest takie, że takie nie rozmawiałem z nim 3 miesiące. Przychodzę do niego porozmawiać. Rozmawiamy, nie wiem, jakbyśmy się wczoraj widzieli. To jest taka osoba. Więc jakbyśmy teraz dodał na nagrywki, oczywiście się by nie przyjął. Czyżu nigdy się nie przyjął właśnie tak w roli kogoś z wielu osób. Zawsze to było takie, że jednak musiało to być jakieś specjalne nagrywki. I była taka seria, która się nazywała Mapy przygodowe z Czyżem, czy coś takiego, jednak jak sami mogliście wcześniej usłyszeć o tym, że jednak z Czyżem już dosyć mało mam kontaktu, to umarła śmiercią naturalną. I oczywiście daję S. Jako że ten materiał wchodzi na koniec dekady, czyli podsumowanie 5 lat w Sylwestra, dostaniecie go rano, nie tak jak z życzenia zwykle dostajecie godzinę przed wybiciem godziny 0. Nie wiadomo jak teraz będzie, dlatego że jednak kończę właśnie naukę w liceum, będę robić studia. Będę oczywiście mieć swoje długie wakacje, nie wiem co w nich zrobię. Na razie się zastanawiam nad po prostu jakąś pracą, ale muszę teraz się skupić jednak nad nauką. Jak to pamiętam, oglądałem jakąś serię z Persony z czwórki? Tak, czwórki, co tam gościu tylko mówił o swojej maturze, a ja takie, a za chwilę tak będzie ze mną. Oczywiście wszystkie serie z Hearts of Iron 4, jako że bardzo prosto się nie nagrywa, tylko tego co można powiedzieć, co by mnie zatrzymało z Hearts of Iron 4, to jest oczywiście zepsucie komputera albo praca komputera na poziomie 0 przy tym. Sprawdzałem ostatnio Kaiserasie i Kaiserasiu bez nagrywania strasznie mi się grało. Pamiętajcie, aby kontynuować oglądanie moich materiałów. Nie zaprzestanę właśnie, żeby robić specjalne materiały w sobotę. No to widzimy się w następnym roku.